Tu nie wolno wchodzić. Nie wolno tu przychodzić.
Chciałem tylko porozmawiać z tym chłopcem.
Nie wolno. Nie wolno!
Nie będę z tobą rozmawiał, bo babcia cię nie lubi, a Janek jest zmyślony i, i obcy porywają dzieci.
Powiedz mi tylko, gdzie znajdę Janka.
Janek jest zmyślony.
Odejdź! Odejdź!
Mmm, ciekawe skąd on się wziął.
Dlaczego nie chcecie rozmawiać o Janku? Jak jeden chłopiec wie, to reszta pewnie też.
Tylko on się zadaje z Jankiem. Grzybów szukają i ślimaków, ale babcia mówi, że Janek jest zmyślony.
Ta dziewczyna, o której mówiłem, jest w niebezpieczeństwie. Musicie mi pomóc odciągnąć babcię, żebym mógł porozmawiać z przyjacielem Janka.
Dobra, ale coś za coś. Baw się z nami w chowanego. Babcia nie chce, bo mówi, że ją giry bolą.
Może potrzeba wam czegoś innego.
Hmm, ja to bym chciała coś słodkiego.
Ja tak samo.
Albo owoców.
Jakbyś nam dał coś dobrego do jedzenia, to ci pomożemy.
Macie tu łakocie.
Ale pychota!
W życiu żem czegoś takiego nie jadła.
Babciu, babciu, Jagny trzmiel w życiu użarł! Chodź, babciu!
Nie bój się.
Ja, ja nic nie wiem.
Nie zrobi ci krzywdy.
Gdzie, gdzie babcia?
Jest zajęta. Chciałbym tylko porozmawiać z Jankiem. Może wiedzieć więcej niż wy.
Nie zrobisz mu krzywdy, prawda? On tak naprawdę nie jest zmyślony.
Nie, nie zrobię mu krzywdy.
Janek tu kiedyś przyłaził, bo babcia lubiła słuchać, jak śpiewa. Jak zbierali grzyby, powiedział, że na bagnach widział dziewuchę ze szarymi włosami.
Gdzie go znajdę?
Jest taka polanka na skraju bagien i tam rośnie takie dziwne drzewo. Jak się rozejrzysz, to go znajdziesz.
Dziękuję ci.
Co się dzieje? Kto powiedział życie? To brzydkie słowo, brzydkie. Nie płacz, Jagienko.
Jagna jest głupia i świnia.
Nie wolno się przezywać.
Bo ona to mi mówi, że jak zasnę, to w nocy przyjdą szczury i mi ślepia wygryzą.
Nie wolno tak mówić. Przeproś.
Żyć.
Będę tu stała, aż przeprosisz. Ją i mnie. Ja mam czas.
Przepraszam, żadne szczury do ciebie nie przylezą. I wiem, że nie wolno mówić brzydko.
Dobre dziecko. A za przeproszenie będzie dobre jedzenie. Brzuszki lubią pocieszenie.
Jeśli Janek nie jest zmyślony, na pewno zostawia za sobą ślady. Ślady małych stóp. Mam nadzieję, że Janek tędy przechodził.
Ślady prowadzą do jamy. Ciekawe, czy jest w środku. Janek? Nie bój się. Jesteś oblakinią? Jaroszkiem? Aha, uboże. Mało was zostało na świecie. Poszukuję szarowłosej dziewczyny. Widziałeś ją? Opowiedz mi wszystko po kolei. Gdzie ją widziałeś? Co robiła? To dla mnie bardzo ważne. Dlaczego? O co chodzi? Nie możesz mówić? Dlaczego? Straciłeś głos? Mogę ci jakoś pomóc? Chcesz, żebym za tobą poszedł? Cóż, chyba nie mam wyjścia.
Zaraza. Trzymaj się blisko. Jesteśmy na miejscu? Pozwól mi się rozejrzeć. Na tej półce jest coś, co sprawi, że zaczniesz mówić. W takim razie wejdę tam. Bydlaku. Może chodziło mu o tę butelkę.
Trzymaj.
Mleko! Szyszka! Ślimak! Trusia! Koszyczek! Bździna! Ha! Jak to brzmi! Król Gardik kupił królowej Brugę korale koloru koralowego.
Już się nacieszyłeś?
Moje ulubione słowa! Życie bez napawania się brzmieniem bisiora racicznicy jest jak lizanie ślimaków przez sukno. Dziękuję ci zatem, szlachetny, kimkolwiek jesteś. Bywaj w zdrowiu.
Zaraz, zaraz. Ja ci pomogłem, więc ty też mi pomóż.
Chcesz zamienić ten piękny akt altruizmu w ordynarne kupczenie przysługami?
Szukam młodej, szarowłosej dziewczyny. Widziałeś tu taką?
Czy widziałem? Wyszedłem sobie jak co dzień rano zrobić kupę. To mój ulubiony moment dnia. Napawanie się widokiem wschodzącego słońca przy kupie. Coś wspaniałego. A tu jak nie huknie, jak nie gruchnie! Znikąd pojawiła się dziewucha. Młoda, szarowłosa, a na dodatek ranna i zziajana. Pobiegła w stronę chat, gdzie mieszkają dzieci. Pędziła, jakby ją wiedźmy goniły. Wołałem za nią, ale nie słyszała.
Skoro pobiegła w stronę sierocińca, to może opiekunka albo dzieci jednak coś wiedzą.
Babcia nie rozmawia z obcymi, a ty jesteś obcy.
A tobie powie?
No niby potrafię z nią rozmawiać. Hmm, niech będzie. Pomogłaś mi, to nie będę burakiem i też ci pomogę. Chodźmy. Uważaj! Uważaj!
Uważaj!
W porządku, teren czysty, ani pół wiedźmy. Zaśpiewam babci, to ją uspokoi. Słońce zaszło, słowik umilkł, światło już się mroczy. Księżyc pełza za okiennic, sypie piaskiem w oczy.
Ty, to ty znowu mówisz?
Mam wrażenie, że gdzieś zgubiłem oktawę. Wrócę do siebie, to poszukam.
Nie wolno ci tu być, Janku. Nie możesz tu przychodzić.
Spokojnie, babciu, nie wolno ci się denerwować.
Czy możesz doprowadzić mnie do wiedźm?
Babcia mu wybaczy. Ten osobnik koniecznie chce się spotkać z paniami.
Och nie, nie wolno!
Proszę, to bardzo ważne.
Osobnik się zamknie. Babcia łaskawie mnie wysłucha. Odnalazłem Jagienkę, jak przepadła? Odnalazłem. Spędziłem Gniewkowi gorączkę? Spędziłem. Nigdy nic nie chciałem, nawet za głos nie mam żalu. No to teraz czegoś chcę. Niech babcia mu pomoże temu osobnikowi, bo wiem, że będzie mnie dręczył noc i dzień, nawet przy kupie. Dziewucha mu zginęła, a nóż widelec panie pomogą znaleźć. Hmm?
Janku, skoro tak prosisz, pomogę mu. Chodź za mną.
Janek to dobry chłopiec, dobry. Cóż, panie go nie lubią, nie. Parszywy stwór, mówią, nie lubią go.
Kim są kobiety na gobelinie?
To są właśnie panie. Wszechpotężne, piękne panie! Przybywajcie na wezwanie! Marny człek przed wami stanie!
Jak śmiesz zakłócać nam spokój, kobieto?
Rozumiem, że to wy jesteście trzema wiedźmami.
Wiedźmami? A gdzież to usłyszałeś tak paskudne słowo, kawalerze?
Baby po wsiach znów nas obgadują. Zawiść i podłość ludzka nie znają granic. Czy my wyglądamy na wiedźmy?
Sprawdź, dotknij mnie, białowłosy, tam gdzie lubisz najbardziej.
Jesteście zaklęte w tym gobelinie?
Ach, dociekliwy ten nasz kawaler.
To my jesteśmy tymi, które zaklinają.
Wiem, że spotkałyście się z szarowłosą dziewczyną, której szukam. Gdzie ona jest?
Jaki wyrywny!
Może lubi tylko szarowłose.
Opowiedzcie mi wszystko o waszym spotkaniu.
Prosto z mostu. Może to i lepiej. Powiedz mi, czy masz jaja? Lękasz się leśnych bestii.
Ciężkie czasy nastały, białowłosy. Człek wystąpił przeciw człekowi. W ziemię wsiąka krew. Zło jest silniejsze niż kiedykolwiek.
Ciemna moc odrodziła się w pobliżu Sztygarów. Karmi się nienawiścią i pogardą. Zniszcz bestię, a my będziemy wdzięczne. Powiemy wszystko o szarowłosej panience.
Ciemna moc? Potrzebujecie błędnego rycerza albo łowców czarownic, nie wiedźmina.
Wszystkiego dowiesz się od sołtysa ze wsi Sztygary. Pamiętaj tylko, żeby po wykonaniu zadania wziąć od niego zapłatę. A teraz nasza służka przyniesie ci sztylet.
Porozmawiam z tym sołtysem, ale niczego nie obiecuję.
Ruszaj się, kobieto! Podaj kawalerowi sztylet.
A ty, białowłosy, wróć, gdy wykonasz zadanie.
Tak, pani. Dobrze, już idę. Sztylet. Muszę przynieść sztylet. Sztylet. Daję. Tutaj masz sztylet. Panie kazały ci dać ten sztylet. Zapłatę od sołtysa położysz na głazie. Łysy głaz. Głaz łysy. Głaz wie. Głaz słyszy.